Para musi być.
Ale dobrze. Oj, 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 oj. Poczekaj, to drugi raz się ukąsi i będziesz ciszej.
Jej nikt nie ukradnie.
Nie.
Nie, jeszcze oddadzą i dopłacą.
A ja bym wolał tego, spokojnego.
Tak, widzisz, pani twoja jest.
Ale ja na początku wziąłem też bardzo spokojną kobietę, a później się zrobiła tak jak...
Jak ten, jak ten grzechotnik. Szczekała na mnie.
Jest.
Ale to takie będą małe?
O.
Tak, ona ma już jedenaście lat. To jest sześciolatek.
Grzechotnik sześć lat?
Ta, nie, o, jedenaście.
jedenaście, a to sześć.
Sześć.
Ale to jest ona, to jest on, tak?
Tak. Widać.
I ona szaleje, no.
Ale tylko ja jestem zdziwiony, że pies tylko szczeka na niedobre kobiety. Jaka pana jest zdanie?
Na pana.
Czy
Nie, ma pan rację,
A to nie jest jego żona, to jest jego siostra.
Siostra, no siostra, ale na złe kobiety szczeka.
Dokładnie, ma pan rację, dokładnie.
Czuję pismo nosem.
Mówię, nikt nie ukradnie, jeszcze dopłacą. <laughs> Taka jest nieznośna.
Tak? A tak mile wygląda.
Tak, i, i to jest błąd, który ludzie popełniają. Tak.
Na razie nie mogę.
Ja jeszcze
Jeszcze dwa, dobra. Nie, to biały w koszyku tam szczeka.
Ale to jest cudne, to pani jest Przepiękne.
Tak.
To będzie duże?
Nie, to już jest wyrośnięty chłop, sześciolatek.
Fajną mordkę.
Ale ja pani powiem, mam takiego znajomego, nie? On ma y, parę medali, bo był tak na sto metrów w pływaniu, pięćset metrów na dwa kilometry w pływaniu. Dziennikarze mu zadali pytanie, jak pan się nauczył tak pływać? Mówi, dzięki ojcu. A jak to dzięki ojcu? To miał pan ciężko, bo tak szkolił. Bo nie, na ciężej było ze środka jeziora z łódki się wydostać i z wody.
Patrz, jak oni fajnie wyglądają.
Fajnie, nie? Ale to tak, ale ta, ta taka para jest fajnie, nie?
Patrz, jakie mordki ładne mają. To jest para spod samowara.
Nie, nie, nie są parą. Ona go ignoruje.
Tak?
Tak.